I use extra large matches.
Użyjcie długich zapałek.
Lay two of them next to each other, then lay one crossing over.
Połóżcie dwie obok siebie, na nich jedną prostopadle i znów dwie obok siebie.
Lay two more next to each other again. Now the complicated part.
Teraz najtrudniejsze.
Lift them up and slide another one crossways in between.
Unieście dwie pierwsze zapałki i wsuńcie kolejną między dwie warstwy.
You have the first level of the arch.
Powstał pierwszy poziom łuku.
Take two more matches and lay these on a new layer of cross sticks.
Weźcie kolejne dwie zapałki i połóżcie na poprzednich.
Lift it up and slide another one in between.
Unieście i pomiędzy wsuńcie kolejną.
If you do this several times in a row, you get a big arch which hooks firmly together.
Gdy zrobicie tak kilka razy, powstanie duży i dobrze połączony łuk.
These kids are making a similar arch, but they are using big sticks.
Te dzieci budują podobny łuk, ale z większych desek. Metodę tę wymyślił Leonardo Da Vinci.
This way of building was invented by Leonardo da Vinci. It was used by soldiers to build bridges.
Żołnierze stosowali ją, by budować mosty.
It's super handy because with a few sticks, you can make a really strong structure.
Jest bardzo przydatna. Wystarczy kilka desek, by wznieść solidną konstrukcję.